Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie taki masażer elektryczny na szyję z Allegro. Zobaczymy, czy warto taki masażer kupić, jak on działa. Także zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, odpakujmy sobie nasz masażer z Allegro i zobaczymy, co tutaj jest w środku. Już tutaj informacje możecie sobie przeczytać. Z tyłu pudełko prezentuje się tak. Na dwa paluszki AAA jest zasilany. I to jest masażer elektryczny, czyli chyba będzie raził prądem, bo tutaj jest napisane o impulsach elektrycznych. Ale dobra, tutaj takie pudełko. Otwórzmy je sobie. Zobaczmy, co jest w środku. Mamy instrukcję obsługi. Oczywiście po angielsku. No i tutaj jest zestaw, co zawiera. Dobra, odłóżmy sobie na bok. <clears throat> Tutaj mamy jakieś nakładki. Chyba elektryczne, czyli zakładacie sobie albo na ten masażer, albo na to. I później wam wibruje to. Mi się wydaje. Są takie żelowe nakładki. Tutaj kabelek. A, czyli tutaj podłączacie te nakładki sobie, te kulki tutaj podłączacie. O, tak, w taki sposób. Zdejmujecie tą folię i sobie możecie, nie wiem, na przykład na bicepsa to założyć, albo na szyję, gdzie chcecie. I was powinien chyba razić prąd albo wibrować. Coś takiego. Za chwilę wypróbujemy to. Dobra, no i sam masażer. Tak on wygląda. Mamy trzy tryby intensywności. Tutaj jest ten socket do tego, żeby włączyć to, bo możecie albo założyć to na szyję, żeby wam wibrowało, albo podłączyć to do tych nakładek i żeby wam na przykład no możecie całe ciało tak sobie masować, gdzie tam chcecie. Ja nie wnikam. I dobra, uruchommy go sobie. Zobaczymy, czy są baterie. O, są baterie, także możemy wypróbować go.
Dobra, wciśnijmy sobie on. Masażer się uruchomił. Teraz weźmiemy... Tutaj powinno się chyba świecić na czerwono. A, tutaj jest on, dobra. Świeci się dioda na czerwono, jest pierwszy tryb. I tutaj macie dwa przyciski, szybciej, wolniej. Czyli zwiększacie sobie intensywność albo zmniejszacie. Tak mi się wydaje, że tak to powinno być. Naciśnijmy szybciej. No i tutaj macie tryby, nie? Czyli jak naciśniecie to mode, zmienia wam się na drugi tryb. Teraz na trzeci. Teraz jeden i drugi jednocześnie będzie was masował. Teraz drugi i trzeci jednocześnie, bo macie różne te typy drgań. No i tutaj macie wszystkie trzy tryby naraz. No i od początku później. Czyli macie ogólnie ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć trybów macie razem. Możecie sobie to zmieniać. No i dobra, przetestujmy sobie ten nasz masażer, czy w ogóle... O, najpierw sobie przetestujemy te nakładki, czy drgają. Założę sobie tutaj na ręce, żebyście widzieli, czy to drga, czy nie drga. Mam nadzieję, że mnie mocno nie porazi prądem. Dobra, podłączmy sobie tutaj do wejścia. I te nakładki sobie, o, żelowe nałożymy. Na rękę może sobie nałożymy. I sobie wciskacie. O, tutaj nie wiem, na bicepsa sobie przyczepię, żebyście widzieli. Myślę, że to będzie widać, czy, kurczę, albo nie wiem, może tak na rękę, może będzie widać. No dobra, na rękę. Tu z jednej strony przyczepimy tak. I drugie przyczepimy z drugiej strony. Poczekajcie. Żeby to było widać do kamery. O kurczę, już czuję, że coś kopię. O, dobra. Oderwiemy sobie to. O, ła, kurczę, poraziło mnie. Ach. Dobra, przyczepmy sobie tutaj na tę stronę. No i tutaj weźmy sobie tryb wszystkie naraz. Weź sobie. O kurczę, już czuję, że kopię. Tak lekko. A sobie zwiększmy teraz intensywność. To sobie przylepię. O kurczę, czuję. Czuję, że... Tylko że tutaj jest mało mięśni i nie będzie widać do kamery. Żeby wam to pokazać. O, czuć, że coś drga. Ja czuję, że mnie tak prądem fajnie razi. O kurde. Ło!
Czuję, że coraz bardziej, dobra. Zmniejszę sobie inny tryb. Mode. Teraz jest drugi tryb. Weźmiemy szybciej. O kurczę. O! Ale teraz razi. Uhu. Czekaj, żebyście widzieli, że drga. No nie, nie będzie tego widać. Na bicepsa sobie założę i zobaczycie. Czekajcie chwilę. Dobra, moi drodzy, przyczepiłem sobie to teraz do bicepsa z obydwu stron. I sobie weźmiemy wszystkie tryby, czyli 3 na raz. Już czuję, że tak lekko drga. Dobra, 3 jest. O, widać to teraz bardzo dobrze. Jak trzęsie mięsień, tak razi prądem. O kurczę, <laughs> może masakra. <laughs> Naprawdę to działa. Nie jest to zbyt przyjemne. Takie na całą moc jak się da. Weźmiemy na całą moc, dobra. Ała! Kurczę, nie można wytrzymać. Nie, mocniej nie dam rady. <laughs> Naprawdę. <laughs> Bo to kopie niemiłosiernie. No i dobra, jak widzicie, działa. Wyłączę to teraz, bo <laughs> naprawdę to bardzo mocno kopie. I zobaczmy sobie to na szyję. Dobra, moi drodzy, przetestujmy sobie nasz masażer na szyi. Zobaczmy, czy to w ogóle działa. Ustawiłem sobie tutaj 3 tryby, czyli będą się między sobą zmieniać. Intensywność ustawimy na najniższą, żeby nie było strachu. Czekajcie. O, intensywność najmniejsza. No i dobra, przetestujemy. O, i tu jest taki fajny właśnie, fajna taka wibracja. Tak fajnie masuje. I się te tryby między sobą zmieniają. Także polecam tą najmniejszą intensywność, wtedy się nie przejmujecie, że za bardzo Was prąd porazi. Dobra, zmieńmy sobie teraz troszeczkę na 2 razy, żeby bardziej to było intensywne. O, teraz już mocno jest. Czuję, że no to już jest takie ciężkie do wytrzymania. I tu macie jeszcze ile zakresów mocy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć. Ło, nawet 7 zakresów jeszcze mocy w górę. A przy trzecim już jest ciężko wytrzymać, także to już dla hardkorów. Ja nie będę tego próbował. Także tyle. Masażer działa. Koszt niewielki, bo 35 zł. Możecie sobie przetestować. W komentarzach możecie napisać, co sądzicie o takich masażerach. Czy warto je kupić, czy nie. Moim zdaniem warto. Fajnie relaksują. No i tyle. Jak się odcinek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej.